You know I'm right. 날 상대하지 마, 재미없잖아. You know that I don't wanna be with somebody less refined. 네 모델 love, you ain't enough, I'm sorry. 그냥 가라, you gotta love love. You know I'm right. 날 상대하지 마, 재미없잖아. You know that I don't wanna be with somebody less refined. 네 모델 love, you ain't enough, I'm sorry. 그냥 가라, you gotta love love. You know I'm right. 날 상대하지 마, 재미없잖아. You know that I don't wanna be with somebody less refined. 네 모델 love, you ain't enough, I'm sorry. 그냥 가라, you gotta love love.
You know I'm right. 날 상대하지 마. 재미없잖아. You know that I don't wanna be with somebody less refined. 네 모델
7R z agromaszem 6 metrów śmiga. Ogólnie wszystko robimy na 18 cm. Jedną działkę Nikodem wczoraj pojechał, taką lżejszą ziemię stależową, 13 hektarów, ale reszta jest po prostu robiona na 18, bo prawdopodobnie będą na tych polach rzepaki. No i potem pójdzie tylko agromasz już przed siewnikiem, głębiej nie będziemy robić. A jak ktoś chce dokopać się do jądra ziemi, to niech kupi sobie koparkę, a nie agregat. Ciekawe, jak ta siódemka by szła z top-downem na tych ustawieniach.
Pewnie dawałaby radę.
No ale na pewno by się pociła. Nikodem przyjechał obrzeża zrobić, bo top-down no robi, ale przypycha mi się na tamtej łapie skrajnej, mimo że talerzem tniemy. W tym roku dużo traw powyrastało, bo jednak wiadomo, to nie orane jest, nie odcięte, nie odorywane, tylko mieszane i to się rozsiewa. No i po prostu takie kołtuny się robią, no i pytał się, czy odczepiać talerzówkę, ja mówię, przyjedź w koło pola, porób, bo na to co porobiłem, to takie, no jest zrobione, ale są kołtuny. I tak, żeby te 20 cm trochę głębiej w tą miedzę się władować, położyć tą trawę, żeby potem przeciwnikiem szło to ładnie uprawić. No jest kawał traktora już, ale w porównaniu do Magnuma, no to Magnum to jest, no to jest Magnum, jest bydle, nie? Duży traktor. No mówi Nikodem, że tak jeździ, to ma co robić z tą 6-metrową talerzówką, także tak jakby mieli kupić Pumę 240 albo R-kę 250 tą na dużej ramie 6R, no to ona by się spociła z tą talerzówką, te traktory. A tutaj jest zapas mocy, więc wydaje mi się, że dobrze zrobili, że wzięli siódemkę. No ale pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie chodziło. Paliwo, wiadomo, jak każdy, to jest 300 koni. Musi lubić.
Ty też lubisz, nie? No pewnie, że lubisz. Zresztą to widać. No i dobra, zmiana planów. Brat Tomek przyjechał moją audicą. Zostało tutaj ostatnie gdzieś 7 hektarów do zrobienia. A ja jadę po kombajn i jedziemy kosić pszenżyto. Godzina 14. 14, 14:30, zanim dojedziemy. No jedziemy próbować coś.
Goście. I tak też się zdarza. Nieproszeni goście. Krowy na naszym polu.
Dzień doberek, 16 lipiec. Zmiana planu. Kosimy. Nie wiem, która była 16, po 16. Wjechałem w pszenżytko, Łukasz też wjechał naprzeciwko. Także kosimy pszenżyto, bo na jutro zapowiadają deszcze. No i dzisiaj mamy środę. Chyba tak. Tak, środa, jutro w czwartek deszcze. No i piątek już jakieś tylko przelotne, sobota, niedziela, poniedziałek pogoda i na wtorek znowu jakieś bardzo groźne deszcze zapowiadałem, nawet po 50-60 litrów. Więc kosimy, bo wszystko czarne się zrobiło. Wilgotność się waha od 14 do 17. Więc zobaczymy, co z tym zrobimy, czy na suszarnię pójdzie, czy pójdzie na kontrakt. Zobaczymy, jak tam z wilgotnością. Wysypujemy na chwilę obecną na klepisko. No pszenżyto nie jest takim fajnym zbożem jak jęczmień, że on odparuje na klepisku. Coś tam te pszenżyto 0,5% może zrzucić, ale to jest wszystko. Także no pożyjemy, zobaczymy. No tutaj wydajność to jest, powiem wam, katastrofalna. Nie wiem, czy złapiemy 3,5 tony tutaj na tych 10 hektarach u brata. Skoszone 4,5 hektara, wyjechało gdzieś około 17, 17,5 tony chyba, no zobaczymy. Kombajn pokazał 17 300, ale jest kalibracja z jęczmienia, nie przestawiałem go. 17 300 podzielić na 4,5. 3,8. No nie wiem, pożyjemy, zobaczymy.
Także ogólnie no przesuszyło w tych przepuszczalnych. Czwarta B jeszcze się w miarę obroniła, no. Ale ogólnie tak naprawdę trzecia B, czwarta A się obroniły, a wszystko co czwarta B i poniżej, a to jest Lipton! Lipton! Ale najważniejsze, że zdrówko dopisuje, a reszta to może za rok będzie lepiej, co? Jak mówicie? Chyba tak. Gdzieś tam jakaś słomka się trafia. Już sita bardziej nie przymykam, bo jak przymknę, to znowu za dużo na powrót idzie. Także no troszkę trzeba brudniej kosić. I nic z tym się nie poradzi. Słoma surowawa, miejscami nawet od dołu zielona. Więc nie czekamy, bo jest bardzo dużo hektarów do koszenia. A pogody nie widać. Ni widu, ni słychu. Dzień dobry.
Dzień dobry, widziałem króliczka.
<laughs>
O, króliczka.
Coś mówiliście o kawie w słoiku. Mówicie i macie. Tylko nie po ogórkach, tylko po śledziach.
O, tam, tam.
Słoiczek. Co tam widziałeś?
Hop, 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 zajączka.
Zajączka widziałeś. Wydajności nie ma, to chociaż młody rozwesela, nie?
No.
No, elegancko. Ile sypie?
Tyle.
Tyle. O, tyle, o. Widzicie?
Mamo, patrz.
No, tyle sypie. Ile sypie, tyle. O, dobry tekst na żniwa.
A gdzie nasze auto? Gdzie nasze auto?
No i pierwsza wtopa. Tu gdzie rozsiewacz wpadł. No i kombajn też wpadł. Nawet się nie grzebał, tylko po prostu header podniosłem. Chciałem uciec stąd do przodu. Tu się nie udało. Trzeba będzie podkopać tu schodki, bo się urwą. No header wisi w powietrzu. Także jak będą mnie do tyłu wyciągać, to powinno wszystko ładnie wyjść. Tylko zatrzymałem się, podniosłem header i heja. Te koło nawet nie grzebło, także no widzicie, ciężki header. Tutaj jest torfina. No i siedzimy.
No i dobra, kosimy. Nie obyło się bez strat. Header cały, ale schodki lekko dostały. To jest właśnie minus, że tych schodków nie da się do góry założyć. To powinno być zmienione. Tak jak w malinowej rakiecie miałem. No ale też mój błąd, że objechałem od strony właśnie schodków, a nie od prawej, od podajników. No ale no życie. Godzinę 21:20, gdybyśmy się nie wpierdzielili, a raczej ja jakby się nie wpierdzielił, miałem to zostawić, mówię, a wezmę na pół headera. No i wziąłem. Już byśmy dawno mieli header zrzucony i skończone 10 hektarów, a tak no pół godziny co najmniej w plecy jestem. No i kończę działkę 10 hektarów. Nie wiem, czy na razie mamy 48 ton nakoszone. Zobaczymy, czy dobijemy do 50. Wątpię. Tutaj trójkącik i tam przejazd. Także wydaje mi się chyba, że nici z tego, ale wynik plonowania podam wam dokładnie w tym odcinku jeszcze na koniec odcinka, bo jest wszystko przez wagę puszczane, więc oglądajcie do końca, dowiecie się, jaki tu plon był. Także o 16, po 16 byliśmy na polu. No i się udało jeszcze dyszkę ściąć pszenżyta. Brat Łukasz nie wiem ile tam skosił, 3,5 i tam, nie wiem, ze 6 hektarów.
Może trochę więcej, nie mam pojęcia, no. Od razu chłopaki słomę presowali, bo jutro nadają jakiś deszcz, tam mają ten miernik do słomy. To pokazywał w balocie zwiniętym 11%, więc słoma suchsza od ziarna. Trochę wiaterek przewiewał, tej słomy też nie ma, Bóg wie jak dużo, bo pszenżyto niskie, trochę słabsze, więc od razu spresowali, 70 kulek zrobili, to nie wiem ile mógł skosić. No, 7 hektarów, no to tak w sumie nie jest mało tej słomy. 10 kulek z hektara chyba nie jest źle, 160. Także no tak to wygląda, no. Ale jestem zły, kurde. Szło zrobić to inaczej albo zostawić to. Na koniec, a na koniec teraz bym na pewno tu nie wjechał, bo wiedziałbym, że mogę się zakopać i na noc bym nie cudował. No ale tak to jest, no chytry, chytry dwa razy traci. I nic z tym się nie poradzi, no życie, no. Buenos dias.
Tak jak obiecałem, czyli na koniec odcinka jestem na wadze. <clears throat> Kombajn pokazał 50 ton 100 kg. Z wagi wyszło 51 600, czyli no trzeba byłoby troszkę go przekalibrować, ale taki próg błędu to żaden próg błędu. Chociaż 2 lata temu miałem go tak skalibrowanego, że to co na wadze, to i w kombajnie się zgadzało. Także 51 ton. I teraz pytanie, czy tam jest 10 hektarów, czy 10,5. Jak 10 hektarów, to mamy taką średnią, a jak 10,5 to 4,9. No, na ten brak opadów, na tą glebę nie ma dramatu, także siema.